Trening modułowy do dowolnego łączenia z innymi zestawami ćwiczeń. Dzisiejszy temat plecy. Ulga w ich przeciążeniu i bólu. Poćwiczymy, wzmocnimy i rozciągniemy. Ale zanim przejdziemy do ćwiczeń, zapraszam Cię na moją platformę, ponieważ dzisiejszy trening jest jednym z wielu, który tam znajdziesz. Koniecznie zajrzyj także na dział z przepisami, gdzie znajdziesz dużo propozycji na rodzinne, proste i zdrowe posiłki. Oraz dział Kids, gdzie pokażę Ci, jak poprzez zabawę wspierać rozwój naszego dziecka. A teraz zapraszam Cię na trening. Pierwsze ćwiczenie. Klęk podparty, plecy neutralne, ręka na kark, łokieć do łokcia i otwieramy go w stronę sufitu, kierujemy. Dół i w stronę sufitu. Nogi ustaw sobie szeroko, aby być stabilnie i pewnie. Nie chodzi tutaj o machanie, uf, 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 tylko wykonanie ruchu w pełnym zakresie, rozruszanie naszego kręgosłupa, wzmocnienie mięśni między łopatkami głównie. Przygotuj się na drugą stronę. Teraz tak, łokieć podpierający nie może być w przeproście. Jeśli nadgarstek boli, trzymaj na piąstkach. Łokieć do łokcia i otwieramy. Łokieć do łokcia, otwieramy. Wykonaj wdech i wdech. Wydech jest tu odwrotny do skurczu, bo zazwyczaj kierujemy się inną zasadą, ale ze względu na to, że chcemy rozruszać klatkę piersiową, wykonujemy w trochę odwróconej kolejności. Ok, teraz jedna noga jest nogą podpierającą. W kolejnych ćwiczeniach ją sobie zmienimy, więc nie ma znaczenia przy pierwszym, którą wybierzesz. Ręce w dół, do boku, w dół do kostki i do tyłu. Dłoń skierowana jest do podłoża. Tak samo w tym ruchu tu dłoń do podłoża jest skierowana. Wdech, wdech. Spokojnie, pełen zakres ruchu. Dobrze, zmieniamy sobie nogę. Zmieniamy nogę, pozostawiamy pozycję. Ręce teraz będziemy kierować w górę, wzdłuż linii ciała, a następnie wyprost dłoń. Cały czas mam skierowaną do podłoża. Oddychaj. Pamiętaj, wykonuj te ćwiczenia we własnym tempie. Nie musisz robić równo ze mną. Ok, wracamy do klęku podpartego. <laughs> I cyk. Góra spokojnie. Cyk. I własne tempo. Skup się. Ten ruch jest bardzo ważny, bardzo ładnie rotuje kręgi, wzmacnia mięśnie grzbietu, zwiększa ruchomość klatki piersiowej, więc wykonujemy go dokładnie, sumiennie. Tak jest. Zmieniamy stronę. Przygotuj się. Pamiętaj, plecy też neutralnie, nie robimy tutaj końskiego siodła, neutralnie. Łokieć do łokcia i otwórz. Łokieć do łokcia. Tak jest. Jedna noga do przodu. Dłonie ustawiamy wzdłuż naszej nogi i wdech. Wdech. Ściągamy łopatki, wypychamy pierś do przodu. Ściągnij łopatki. Tak jest, spokojnie. Znowu zwiększamy zakres ruchomości klatki piersiowej, wzmacniamy nasz grzbiet. Dobrze, zmieniamy nogę. Klik. Zmieniamy pracę rąk. I cyk. Wyprostuj. Wróć. Góra. Cyk. Wyprostuj. Wróć. Dobrze. Łokcie wysoko. Pilnuj, żeby Ci ręce gdzieś tu nie opadały. Ręce wysoko, łokcie wysoko. Tak jest. Uch, luźniutko. Po raz ostatni wykonamy nasze ćwiczenie z łokciem, łokieć do łokcia, otwierające. Nogi szeroko. Ciach i w sufit. Wdech.
Zmiana. Łokieć do łokcia. Wdech i wdech i wróć. Wdech i wróć. Wdech. Doskonale. Noga podpiera. Ręce w dół i wdech, wydech, wdech i wydech. Do boku i bardziej kierujemy w dół. Do boku i wzdłuż tułowia. Powinnaś czuć wzmacniające się mięśnie, tudzież pracujące, bo przez pracę one właśnie się wzmacniają. Pracujące mięśnie między łopatkami, tylne, naramienne. Tak jest. Druga noga. Pyk. Świetnie. Czujesz? Grzbiet. Cyk. Ciach. Cyk. Góra. Pach. Ciach. Ok, teraz mam coś dla Ciebie innego, bo położymy się krzyżem i prawą nogą będziemy sięgać lewej ręki. To ćwiczenie i już, koniec, trzymamy. To jest nasze ćwiczenie. Mamy za zadanie rozruszać cały nasz korpus, a cały nasz korpus to także wiązania łączone, na przykład z biodrowo-lędźwiowym, bo chcemy zlikwidować napięcie, ale te napięcia często są ze sobą powiązane między strukturami. Tak jest. Wow! Kwiat! Kwiat w zagrożeniu! Kwiat w zagrożeniu. Nie zmiażdżę mikrofonu. I to samo. Cyk. Robimy na drugą stronę.
Wykonujemy ćwiczenie oczywiście w miarę możliwości, zakresu własnej ruchomości. Nogę tak daleko jak się da. Nie próbuj jej złapać stopy dłońmi, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, by to noga właśnie sięgała jak najdalej. Ok. Luzujemy. Przyjmujemy pozycję i oddychamy. I z wydechem siadamy. I jeszcze raz wdech. Dociskamy. I wydech. Siadamy. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Bardzo dobrze. Dziękuję Ci za dzisiejszy trening. Liczę, że poczułaś dużą ulgę w napięciu swoich pleców, a na pewno to Ci gwarantuję, że będą one z każdym treningiem coraz silniejsze. Do zobaczenia!